W roku 966 Mieszko przyjął chrzest i od tamtej pory Polska chrześcijańska jest. Pierwszym królem, rozbicie dzielnicowe, Polska podzielona murem, potem Konrad Mazowiecki sprowadza Krzyżaków, zabiorą nam Pomorze, ruszymy do ataku w XIV wieku. Uniwersytet w Krakowie, pierwszy krok w edukacji w całej Polsce. Kazimierz Wielki został Polskę drewnianą, a jak odchodził, to zostawił piękną murowaną. Bitwa pod Grunwaldem, gdzie Krzyżak był poległy, wojna trzynastoletnia, gdzie miliony poległy. Nadszedł XV wiek i wielki rozwój kultury, muzyka, dzieła sztuki, zmiana architektury. W XVI wieku Wielka Unia Polsko-Litewska, Polak i Litwin w jednym kraju zaczął mieszkać. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, nie uciekać chcemy na ojczystej ziemi. Żyć, marzyć, śnić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy, nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, marzyć, śnić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Potop szwedzki i obrona Jasnej Góry, Najświętsza Matka Boska obroniła tamte mury. Ten trzeci Sobieski podczas odsieczy wiedeńskiej pokazał męstwo, niosąc hołd flagi tureckiej. Potem Polska znalazła się pod wpływem Rosjan, aż na 120 lat zniknęła z mapy Europy. Rusek plus Austriak zagarnęli to, co nasze. Polska była nawet, choć nie było jej na mapie. Listopadowe powstanie, choć nierówne szanse. Całą noc rodacy walczyli o wolny kraj. Ten powstanie styczniowe, gdzie Polak był poległy. Pamięć o tych, którzy za nasz kraj ginęli. Choć nie było szkół, ani też polskiego języka, to przez kilka pokoleń przetrwała nasza tradycja. To bohaterowie, których Polska w krew wpłynęła. Pomyśl czasem o nich, by pamięć nie zginęła. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, marzyć, śnić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Nie chcemy stąd uciekać, chcemy na ojczystej ziemi żyć, marzyć, śnić i zawsze z dumą w sercu krzyczeć: jestem Polakiem, choć tyle było przeszkód. Hołd i szacunek dla tamtych ludzi. Polak pokazał, że nie da na siebie bluźnić. Tak jak polegli żołnierze, co bronili Westerplatte szpilkami do nieba, by obronić to, co nasze. Okupacja niemiecka, znów miliony ofiar w ludziach. Terroryzm i głód zabijał nasze uczucia. Powstanie warszawskie, zawsze pamiętaj o tym, wielcy bohaterowie walczą o wolność Polski, a po wojnie mamy totalitarne getto, Stalin Wprowadza tu komunizm, istne piekło, walki robotników, którzy chcą obywatelstwo, walki z ekstensją, ojczyzny naszą piękną. Wojciech Jaruzelski wprowadza stan wojenny, bunt muzyków, walki z milicją i protesty. Ponad 20 lat żyjemy w wolnym kraju, w kraju nacisku o pięknym zwyczaju. Dziś nie ma żadnej wojny, mamy nowe ustawy, zakazy, teraz wolne wybory, a już nie rozkazy. Mamy własne mieszkania, mamy własne firmy, powoli za pieniądze zapominamy o wszystkim. Zapominamy o innych, zapominamy historii, to dzięki nim, dlatego weź o nich nie zapomnij. Weź o nich nie zapomnij, jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.